Witam serdecznie, szczęść Boże. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Marka. Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz Go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili Go, żeby ci choć frędzli u Jego płaszcza mogli dotknąć. A wszyscy, którzy się Go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Amen. Specjalnie akcentowałem w tych momentach, gdzie jest napisane, że ludzie zwracali uwagę na Jezusa. Zobaczcie, że na początku tej Ewangelii autor Ewangelii, święty Marek, pokazuje, że Jezus i uczniowie Jego się przeprawili. A ludzie kogo rozpoznali? Jezusa i uczniów? Nie. Ludzie rozpoznali tylko Jezusa. Tylko do Jezusa się przybliżali. Tylko Jego chcieli dotykać. Tylko od Niego oczekiwali, że będzie dotykał, że będzie uzdrawiał. Dlaczego o tym mówię? Żyjemy w takich czasach, gdzie Kościół coraz bardziej jest odrzucany, a przyjmowany jest tylko Jezus. Jezus tak, Kościół nie. I to nawet w Kościele. Rozumiem ludzi, którzy są poza Kościołem. Mają problemy z Kościołem, mają problemy z relacją, w relacji z Kościołem, czyli z ludźmi. Bo Kościół to nie jest tylko budynek, Kościół to są ludzie. Przede wszystkim ludzie. No i ktoś może mieć problem z ludźmi, przez ludzi przestał wierzyć w Boga. Stał się ateistą. Poznałem wielu takich ludzi, naprawdę wielu, którzy większość z tych, którzy odeszli od Kościoła, to właśnie przez to, że nie mieli relacji z braćmi i siostrami w Kościele. Szczególnie z kapłanami, najbardziej z kapłanami. Nawet teraz, co się dzieje teraz? Kolejny ksiądz wypowiedział posłuszeństwo Kościołowi. Jezus tak, Kościół nie. Ojej. Wiecie, do tego się człowiek, do tego dorastamy, do tego twierdzenia Jezus tak, Kościół nie. Ja pamiętam na początku mojej przygody z Kościołem, kiedy przychodziłem do Kościoła po to, żeby zdawać Te wszystkie egzaminy przed przystąpieniem do Komunii Świętej. Strasznie się bałem tego. <laughs> Widziałem w księdzu takiego sędziego, strasznego sędziego, który mnie zaraz ukarze, jeśli źle wypowiem regułkę, której się uczyłem na pamięć. No i od momentu pierwszej komunii nie za dobrze przeżyłem tą pierwszą komunię. Zacząłem odchodzić od tego kościoła. W kościele było zimno, nie rozumiałem, co ksiądz mówi. Wtedy to były jeszcze czasy, kiedy na Mazurach było minus 30 w zimę i gile w nosie zamarzały, jak to mówię. Więc nie było ogrzewania i naprawdę kościół był tak zimny, że teraz to już jest, to się zmienia. Oczywiście są takie kościoły, w których jest jeszcze zimno, ale już nie tak zimno jak kiedyś. Ja przestałem chodzić do kościoła, bo straciłem relacje, bo nie miałem relacji z braćmi i siostrami w kościele. Bardzo zazdrościłem tym, którzy chodzą na schole, na oazę. Wyśmiewałem ich, że oni tam chodzą, ale z drugiej strony też bardzo im zazdrościłem tego, że oni mają ze sobą relacje, a ja nie mam z nimi relacji, nie umiem mieć z nimi relacji. I kiedy się zacząłem nawracać, oczywiście to zacząłem się nawracać do relacji z Jezusem, a później Jezus zaprosił mnie do Kościoła. Zacząłem poznawać Kościół, pierwsza wspólnota, druga, trzecia, pierwszy rozłam we wspólnocie, drugi, trzeci. W każdej wspólnocie dochodzi do różnych rozłamów, kłótni, napięć. Ale trzeba pamiętać, że Jezusa nie można oddzielić od Kościoła. Szaweł walczył z Kościołem, walczył z ludźmi, którzy byli Żydami i zaczęli wierzyć w Jezusa. Walczył z nimi. Kiedy spotkał Jezusa, to Jezus mu powiedział: Szawle, czemu mnie prześladujesz? Jezus się utożsamia z Kościołem. Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawili, jeszcze raz powtarzam to pierwsze zdanie z dzisiejszej Ewangelii, na to musimy mieć wielką czujność w tym temacie. Jestem przekonany, że raczej masz relację z Jezusem, ale pytanie, czy masz relację z Kościołem? Czy pielęgnujesz tą relację? Wiadomo, że trzeba pielęgnować każdą relację, a relacje się psują. Dochodzi do nas, między nami do różnych napięć. Z tych napięć wychodzą różne wojny. No i jak przyjdzie wojna, jeszcze taka atomowa, no to koniec, nie? Ja tobie nie przebaczę, ty mi nie przebaczysz, ja na ciebie się nie spojrzę, ty się na mnie nie spojrzysz, ja ci ręki nie podam, ty mi ręki nie podasz. Ale w Jezusa będziemy wierzyć obydwoje, tylko z dala od siebie. Czy Jezus tego chce? No nie chce tego. I okazuje się, że Że możemy chcieć dobrze, ale możemy stanąć po dwóch barykadach, okopać się i koniec, nikt z nas nie ruszy. A Jezus tego nie chce. I musimy mieć tę świadomość. Dzisiaj w pierwszym czytaniu jeszcze czytamy takie słowa, że Salomon zwołał starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, przywódców rodów Izraelitów, aby zgromadzili się przy królu Salomonie w Jerozolimie na przeniesienie Arki Przymierza Pańskiego z miasta Dawidowego, czyli z Syjonu. Salomon mógł to sam zrobić. Sam mógł przenieść Arkę Przymierza z miasta Dawidowego do świątyni, którą właśnie zbudował. Nie zrobił tego sam. W porozumieniu z innymi, ze starszyzną Izraela, zwołał całą starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, bo chciał mieć z nimi relacje. Bo wiedział, że jak mają razem relacje, to są siłą. Jak są podzieleni, to nie ma tej siły. A my często jesteśmy strasznie podzieleni. Siedzimy na tej samej mszy i jesteśmy podzieleni. To czuć. To czuć, że podział krąży nad nami. Siedzimy w tych samych ławkach, jesteśmy podzieleni. Bo nie potrafimy ze sobą rozmawiać, bo nie chcemy ze sobą rozmawiać. Przyszliśmy tylko tutaj dla Jezusa. I jeszcze to nas łączy. Jeszcze Jezus nas łączy. Ale wystarczy, że dojdzie do jakiejś naprawdę takiej grubej akcji, jak ta, co ostatnio, co teraz się dzieje, że księdzu Galusowi zabroniono czegoś, a nakazano mu coś. Nie, nie, ja się wypisuję, nie, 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 ja nie będę słuchał takiego biskupa, takiego Watykanu. Hello! Nie róbmy tak. Jeżeli tak zrobimy, jeżeli do tego dopuścimy, to my nie wierzymy w Jezusa prawdziwego. Bo to Kościół określa, jaki jest Jezus. To Kościół ma obraz Jezusa. Nie ja sam mam swój obraz Jezusa. Tylko Kościół mi pokazuje, jaki jest Jezus, a jaki nie jest. A wiadomo, że nas przeciwnik krąży jak lew po to, żeby nas pożreć i będzie nas okłamywał nieustannie. Po to, żebyśmy nie byli razem, żebyśmy się rozproszyli, żebyśmy się podzielili. Każdy ma swojego Jezusa. A tak nie powinno być. Więc nie daj się. Nie daj się krytyce Kościoła. Tak, Kościół trzeba zmieniać, ale w inny sposób. Na pewno nie odchodząc od niego, tylko słuchając go i być. I potrzebujemy posłuszeństwa, ale także wiedzy.
Bo niektórzy księża sami nawet nie mają tej wiedzy, pozapominali, co głosi Kościół. Więc jeśli ja zdobędę wiedzę, którą głosi Kościół, no to będę mógł pokazać, proszę księdza, ale ksiądz się myli w tej kwestii, bo Kościół naucza tak i tak. A no tak, masz rację. No to wtedy możemy dojść do ładu i składu. Ale jeżeli ja nie znam tego, co głosi Kościół i tylko czuję, że coś jest nie tak, to to samo czuję, nie czuję, to jest za słabe. Ja muszę mieć jeszcze tą wiedzę. Okej, tyle mam do powiedzenia. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.